Wszyscy wieszczyli zwycięstwo ANO, bardzo kontrowersyjnego premiera Babisza, który ma bardzo wiele za uszami, ale też miliarder przy okazji, który tam łoi, zdaje się, równo dotacje z Unii Europejskiej na różne swoje biznesy. A on się dogadał z komunistą z kolei Zemanem, czyli prezydentem, i zawiązali sobie taki sojusz, który się bardzo dobrze trzymał, tylko że się okazuje, że wybory wygrały dwa bloki opozycyjne tak naprawdę. Znaczy ANO miało tam 27, ale drugi z Spolu, czyli blok opozycyjny, też miał 27. I pewnie będą mieli po tylu samo posłów, o ile dobrze pamiętam. I jest jeszcze trzeci blok, znaczy jest drugi blok opozycyjny, czyli Partia Piratów razem z przyległościami, który zdobył duże kilkanaście procent, a więc okazuje się, że strategia pójścia na dwa obozy na opozycji przyniosła skutek. I okazało się, że można pokonać faworyta. Że nie scalenie opozycji w jeden amalgamat, który jak mówię, będzie nie do zaakceptowania, bo słuchajcie, można o Tusku sądzić to czy tamto, ale jest 44% ludzi w Polsce, którzy mówią, nigdy w życiu nie będziemy głosowali na Tuska, żeby nie wiem co. I jest oczywiście 20 parę czy 30%, którzy powiedzą, bardzo chętnie zagłosujemy. Tak? I to też trzeba uszanować, ale jest ten elektorat negatywny. Dlatego właśnie, a nie dlatego, czy się kocha Tuska, czy się nie kocha. Czy się kocha Platformę i ją uwielbi młodzieńczą gimnazjalną miłością, czy nie. Musi być wybór po tej stronie, żeby wziąć jak najwięcej ludzi, którzy mogliby przejść z tamtej strony, zmęczeni tym nepotyzmem, zmęczeni tym, co oni robią z bezpieczeństwem Polski, zmęczeni ich polityką zagraniczną, zmęczeni tym obrażaniem, tą drożyzną i tym wszystkim, co nam fundują. Tam jest mnóstwo ludzi zmęczonych po tej stronie. I ktoś ich musi po tej stronie przygarnąć, jeżeli to ma wyjść. I zobaczcie, co zrobili w Czechach. Dwa sensownie zaprojektowane bloki, tu już nie mówię o tych mniejszych. I okazało się, że jedni się zmieścili opozycyjni wyborcy do tych, drudzy się zmieścili bardziej do tych i razem wystarczyło to do tego, żeby teraz prawdopodobnie rozdawać karty. Bo Zeman teraz trafił do szpitala, prezydent, on jest dogadany z Babiszem, jest w ciężkim stanie, wiadomo kiedy komu powierzy sprawowanie, znaczy formowanie rządu, być może znowu Babiszowi. Ale już jest realna większość rządowa z drugiej strony. To o to właśnie chodzi. O to ja walczę i o to proszę, żeby wyzbyć się tego sekciarskiego, kościółkowego myślenia, że tu jest kościół właśnie Platformy Wyborczej, tu jest kościół Warszawki, tu jest kościół Twittera, tu jest taki kościół, tu jest taki, oni dostają po prostu szału, jak się narusza ich dogmaty, ich świętości. Z drugiej strony mamy kościół PiSu, który szaleje w drugą stronę. Trzeba to odblokować, trzeba to wreszcie odkleić. Trzeba sprawić, żeby było jakieś miejsce, w którym mogą się też zmieścić inni ludzie. Ludzie, którzy chcą, żeby coś się zmieniło, ale nie chcą, żeby się zmieniło na to, co już znają. No to jest proste jak drut.
Dlatego będziemy musieli tak bardzo mądrze projektować tę układankę po tej stronie. I ona musi być tak zaprojektowana, żeby wygrać z PiS-em. Co do tego nikt nie ma żadnych wątpliwości i każdy przytomny po tej stronie posunie się, żeby zrobić miejsce wspólnemu projektowi zwycięstwa. Też nie mam co do tego żadnych wątpliwości, bo ja się nie piszę na bycie w opozycji przez następne 4 lata i nie wydaje mi się, żeby ktoś przytomny też się na to pisał.